Ostatni dzień nad morzem, a morze spokojne jak nigdy wcześniej. Tak się powinno wracać z nadmorza, tak uspokojonym. Teraz nawet szum fal nie przeszkadza w mówieniu, a mewy słychać jak nigdy wcześniej. No właśnie po to się jeździ na wakacje. Morze nie zawsze jest takie spokojne i nie zawsze będzie spokojna codzienność, do której wracamy po wakacjach i po urlopach. Ale najważniejsze jest to, żeby zabrać ze sobą parę rzeczy najważniejszych. No bo ważne jest oczywiście to, że pakujemy się na wakacje do małych walizek, zabierając tylko rzeczy najważniejsze. Ale pakujemy do tych walizek, wracając z wakacji, coś jeszcze, coś więcej niż tylko zabraliśmy ze sobą. Zapewne w najbliższych tygodniach i miesiącach po powrocie z urlopów czeka nas wiele burzliwych momentów. Ale ważne jest to, co właśnie przy takim spokojnym zastanowieniu się nad tym, co nas otacza i co jest w nas w środku, możemy odkryć na nowo. Najważniejsze jest to, co nas konstytuuje. Wartości, marzenia, pragnienia, dobro, które zbudowaliśmy. I to zło, które nas wyrzeźbiło czasami wbrew naszej woli, które może zostawiło blizny, ale nie po to, żeby się z nimi obnosić, tylko po to, żeby pamiętać, że wartości są warte tego, żeby się dla nich poświęcać.
Nie zawsze w życiu, a może nawet rzadko kiedy ważne są liczby. Ważne są litery, z których zbudowane są fundamenty naszych wartości. Ich się nie da przeliczyć na żadną walutę świata, ale da się ją zmierzyć wartościami, które opisują litery. Każdy z nas ma swój własny alfabet wartości. Od A jak autentyczność, autonomia, B jak bezkompromisowość albo bezpieczeństwo, C jak cierpliwość i tak przez cały alfabet aż do końca. U jak uczciwość, W jak waleczność, ale też wierność, Z jak zaufanie. I tym alfabetem powinniśmy po wakacjach, po urlopach, po wyciszeniu na nowo pisać naszą historię. Bardziej alfabetem niż cyframi. A cyfry przyjdą same, jeśli tylko alfabet dobrze się ułoży.